Zobaczcie, tak wyglądają skalary pilnujące ikry, ustalające hierarchię. Kto ma być to ten, to jest też samiec, jest odważniejszy. A tutaj jeden został, który nie bierze udziału w tym. Po prostu się wycofał. Tak to wszystko wygląda, ale coś pięknego. Jak jest piękne. Nowe życie. Nowe życie. I pełno piszonów innych. Oczywiście by się, by się nie pokazały, to by nie wytrzymały. No, ale coś fajnego. To jest coś pięknego. Jak ma się akwarium i rybki potrafią tak pięknie się zachowywać. To znaczy, że wszystko jest super. Wszystko jest dobrze. I ryby są zdrowe.
Anakonda pod dowództwem Budionnego. Te zdjęcia zrobili amerykańscy ochotnicy.
Mm, coś ładnego. No jaka tu bieganina. No kurde. Ludzie. Każdy swoim zajęty tym. O, młoda Molinezja piękna. Tu mamusia. To to matka tej młodej. Mm. A te dalej składają ikrę. Zobaczcie, ile czasu. Mm. A jakie kolory. Ła. Ponoć ktoś powiedział, że rybki słodkowodne są mało kolorowe. No chyba ktoś po prostu coś pomylił, że tylko morskie. A ja twierdzę, że tu są piękne, kolorowe ryby, właśnie słodkowodne. To narty. Cześć.